Witam w tej cudownej grze. A tak szczerze to nienawidzę jej. Naprawdę jej nienawidzę. Spróbujemy distance. Patrzcie, spróbujemy na tego GT Spidera i zrobić te zaległe wyścigi z czarnej listy. Tego jeszcze nie było. Jeździmy sobie M3. Staramy się nie zabić w tym mieście. A idzie to różnie. Jazda po torach do najprzyjemniejszych rzeczy nie należy. Ten drift gówno dostaje. Tylko nitro. Myślałem, że będą też SP punkty. To szczerze uważam, grając w Rivals przed chwilą, znaczy przed chwilą, wczoraj jeszcze, że Rivals w porównaniu do tego i tak był dużo lepszy. Chociaż, kurde, i ta część robi coś złego, i ta część robi coś złego. Tam z kolei miasta nie dostaliśmy, no ale no było lepiej. Tu nad garaże nie dostajemy. Nie trzeba. To możemy w ogóle każdym samochodem jeździć, to to jest takie, wiecie. No powiedzcie, że to nie wygląda jak multi. Dodge Viper. Dodge Viper. 12 tysięcy dostanę za pierwsze miejsce. O, to mi się podoba akurat jak są te opcje formowania tych samochodów. To przyświecało w ogóle twórcom, tworząc taką część. Właściwie tak się zastanawiam, co tutaj miało być motywem przewodnim. A wydaje mi się, że motywem przewodnim miało być tutaj dojenie kasy po prostu z Most Wanted i żerowanie na marce z 2005 roku. No i nie mogę po prostu tego przeboleć i nie przeboleję i będę pewnie tak gadał do końca. Nie mogę powiedzieć nic praktycznie. No dobra. Nie mogę za wiele dobrego powiedzieć o tej części.
Copy that. Code 3 has been authorized. All units, we have
Czy ja nie brałem już udziału w tym wyścigu? I nie udało mi się? Tak mi się wydaje. Także tak, to ten samochód miał być pod top speed. Tak.
10-4. Continue updates when able. Over.
What the fuck? Widzieliście, jak go wywaliło? Nic nie rozumiem w tej grze. Ta gra jest popierdolona.
This is Indigo 11, join pursuit.
Jak on jeździ szybko?
Taking the right, taking the right.
O co tu chodzi? Czemu on jeździ po 350 i to nagle tak z dupy? Nic nie rozumiem. Totalnie nic nie rozumiem.
Tactical units have been deployed.
No patrzcie, gdzie on jest! Nic nie rozumiem.
Copy that. I am reassigning units.
Czy ja chcę jechać jeszcze w tym wyścigu? Czy nie mam szans najmniejszych? A ja mam jeszcze na asfalt opony. Widzicie, co się dzieje?
All units, spike strips can be used if required.
Jak to jest w ogóle możliwe?
Copy that. All units will be advised.
Nic nie rozumiem. Przecież my nie mamy żadnej szans. Pierdziele, nienawidzę tej gry. Wiecie, co jest najlepsze? Że teraz na przykład jeśli bym nie był w pościgu i na przykład zrezygnował, to mi to nic nie da. Serio. Żadnych konsekwencji, nic. Nie.
Dispatch, roadblock is in position. Advise when this guy's coming up on us, over.
Trzymaj się asfaltu.
10-4. Continue updates when able. Over.
Jeśli chcesz przeżyć. Myślę, żeby zmienić samochód na tego Skyline'a. Jednak.
Be advised, you are now authorized to use spike strips.
All codes to suspect unit. Roadblock is in position.
Copy that. All units will be advised.
1044 stop. They're going nowhere, over.
Ech. Ale te pościgi są też żałośnie łatwe.
Pursuit suspect has evaded officers. Supervisor requests all units to go grid by grid to locate suspect.
Są żałośnie łatwe. Zmieńmy na tego Skyline'a, bo nie dajemy rady fizycznie.
This is lead. I'll go back to the last zone.
Najnormalniej w świecie nie dajemy rady.
Other units to coordinate search from there. Over.
Copy that. Continue grid by grid. All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Stan.
Tego... Kurwa! Dostałem jakiegoś dziwnego. No dobra, mogę sobie przecież pozmieniać to wszystko, tak? Burn. Track. Ram. Okej. Aero. Short gears. Chcemy taki. Myślę, że będzie lepiej. Race. Dobra, weźmy sobie tak. Set destination. To będzie z czarnej listy, więc... No jedzie się zupełnie inaczej. Siła ciężkości jest inna. Przyjemniej. Nie czuć takiego ciężaru. Ale nie trzyma się to tak dobrze. Oczywiście przez ulepszenia też to możliwe, że jest spowodowane. A, tu mogę w ogóle używać nitro. Też normalnie. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Mam short gears. Lexus LFA 320. To, co mogliśmy mieć. Siódma pozycja. Kolegi. Się zastanawiam, ile to będzie trwało. Sorry. McLaren MP. Porsche 918 Spider.
10-24 here, need back.
Copy that. Duty has authorized code 3 at this time.
Yeah, dispatch, these are some serious
10-4.
Lepiej się jedzie. Łatwiej.
10-4. Code 3 pursuit unit, supervisor has cleared the use of spike strips. Over.
Spike strip. Czy odbuduje nam się ta opona, czy nie? Czy jak to działa tutaj?
All code 3 units, spike strips have been authorized.
W niektórych częściach, które grałem ostatnio, to właśnie tak było. Że te opony się odbudowywały.
Highway units deploying. All units, watch the road. He's attempting to block us.
Czy tu muszę pojechać do tego? Do customization. Znaczy do repair.
Established at key locations.
W sumie bez znaczenia. Kurde. Przegapię go. Co?
Dispatch, can you clear all secondaries?
Nie. Musimy uważać na te opony. Bo one się nie odbudowują.
Dispatch, any units available to help pursue an illegal street race?
I dobrze.
Copy that. I'm detailing units to assist.
To trochę przesada.
Dispatch, we're going to need a perimeter to contain this.
Units are establishing roadblocks. Maintain pursuit, but be aware of units on the road.
Ale łatwo go zepchnęliśmy.
Over.
10-4, we'll stay on the suspect.
Ale łatwo nitro zrobiliśmy.
All units, watch breaking to the left.
Ale coś gówno dostaliśmy punktów.
All units, you are cleared to attempt pit maneuver.
Jak on by mnie tak rozpędzony uderzył, nie byłoby mnie. Używajmy trochę tego nitra. Żeby mieć w razie W jak odpowiedzieć.
10-6, supervisor has been notified.
Wow, uniknąłem.
Dispatch, pursuit is continuing. They're still racing, over. Watch him, he's heading back on the road. Dispatch, we're going to need a perimeter to contain this. Can we coordinate roadblocks and shut down major access ways?
10-6, MDC will update, over.
Coś mnie trafi zaraz w tej grze. Serio. Ścigi z policją nie są jakieś, wiecie, zaawansowane i tak dalej. Są po prostu jak już to momentami denerwujące i tyle.
10-4, you have authorization.
Nieprzewidywalne. Ale nie są przyjemne, dobre. Nie mógłbym powiedzieć niczego takiego.
Copy that. We'll advise backup at last known. 1030 is now joining pursuit, over.
Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders. Roadblock down positioned, over.
Jak rozumiem, raczej multi nie jest już wspierane.
10-4, duty will authorize.
No nie uwierzę, że jest.
Dispatch, suspect spotted. Code 3, code 3.
Bo w sumie ja nie mam tej opcji. Ale przyszłe części też w większości właśnie bazują na czymś takim. Kurde, widzieliście, co się stało? You beat. 300, 415 następny będzie. O, patrzcie, znowu nie mam zderzaka. Serio? No. To zdobyłem rzeczywiście samochód.
Dispatch, we have 1044 detained. If dispatch, I just lost contact with the pursuit suspect.
A tu jest.
Suspect has evaded pursuing units. We are commencing grid by grid to relocate, over.
All units in the search area, let's try and get a check on stationary.
Jeszcze mam go walić.
Guy might have gone to ground, over. Dispatch, I have that suspect.
Shutdown. Lexus LFA.
Dispatch, suspect vehicle gone. I need a perimeter and search pattern to find him.
All backup units, continue code 2. Attempt to relocate suspect, over. Units report negative on grid north 10.
Serio nas nie mogło tu znaleźć? Change car.
Any units in the pursuit area, I am returning to last known. Perimeter is being established. Advise on progress, over.
All units in code 3 pursuit.
Dobra.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Races. Long gears. Jump nitro. Drift.
To spróbujemy. To jest kawałek stąd. Jeszcze to zrobić i na tym zakończymy ten odcinek. Bo wolę pograć sobie w The Ballad of Gay Tony albo w jakąś inną grę niż to. Niestety. Niestety, tak odbieram Most Wanted nie za dobrze. I naprawdę ulży mi, jeśli będzie to koniec tej gry. Tu widzę, że tu nie jest po prostu zrobione to w taki sposób, że ja muszę odblokowywać jakieś poszczególne rzeczy czy coś. One są zrobione pod coś. To jest zrobione pod to, tu mogę używać takich rzeczy. To nie są poziomy kolejnych ulepszeń, to są typy ulepszeń. Kategorie. Jedno jest pod jump, drugie jest pod drift. Jedno jest pod tor, drugie jest pod coś innego. Jedno jest pod speed, drugie jest pod top speed, drugie jest pod acceleration. I to widać i czuć. I tyle. Więc myślę, że będziemy musieli jednak zmieniać samochody. Na co? Nie wiem. A największą bolączką jest to, że będę musiał robić te wyścigi, ale za te wyścigi przynajmniej dostajemy punkty, więc to koło spieprzenia się zamyka. Dodge Viper. Potrzebuję 415 na następnego.
Any unit in my area, 1044, street racing in progress.
Czy to w tym brałem udział? Nie jestem pewny już.
Copy that. Advise of suspect details. I'm updating MDC with pursuit status.
Ale wywala nas solidnie. I M-ką nie dawałem rady i tym też nie daję.
10-4. Supervisor has been notified.
Dziwnie i nie wiem, jak mam grać, bo Bugatti na przykład też nie dawało rady. A jechałem Bugattim. Może i miałem stokowe rzeczy, no ale wiecie, o co mi chodzi. Że tutaj co, jeśli zmienię sobie samochód na inny, to w jakiś sposób magiczny będzie lepiej? No jeśli Bugatti nie dało rady, no przecież Bugatti powinno mieć tych kurde koni 1200, 1400.
Be advised, Rhino units are joining the pursuit. Over.
<laughs> Więc nie wiem, jak mam na to patrzeć. Nie wiem i nie rozumiem.
Tactical units now deployed.
Tak, brałem w tym udział i on też tak nas wywalał. Nie mam pojęcia, ludzie. Nie mam pojęcia.
Dropping spike strip.
Po prostu nie mam pojęcia.
All out, suspect running flat. Need brakes is under pulled over.
A gra w tego Need for Speeda naprawdę należy do mało przyjemnych.
Yeah, dispatch 1150 thinks suspect trying to evade. Dispatch, does each 1044 have a lead designated?
Gra jest brzydka.
10-6, supervisor has been notified.
To też trzeba sobie powiedzieć. Nie ukończę tego jako pierwszy, wiem o tym. Dlatego przynajmniej uciekniemy policji. Przynajmniej to mogę zrobić.
Any available unit in the area is to assist with code 3 pursuit. Over.
Right. All units, I'm deploying a spike strip.
1030 is joining the pursuit.
Suspect just tried to run me off the road.
Przynajmniej trochę SP punktów dostanę. Kilka. Nie wiem, po co kontynuuję jeszcze ten wyścig.
Looking for a gap. Let's try and take this guy out. 1044 is carrying the speed. Over. All units, I'm dropping a spike strip.
Copy that. Advise if situation changes.
Watch your approach. Dispatch, be advised, 1044 just
Bez znaczenia, czy mam opony, czy nie. Tak jest równie beznadziejnie.
advised additional tactics. Over.
A, tak tylko 138 mogę jechać.
Copy that.
Dispatch, deploying a spike strip. All units, spike strip deployed.
Ale jestem przynajmniej odporny na to. A, on już ukończył, tak? Nie, on jest tu.
10-4, am assigning additional
Nic nie rozumiem.
Dispatch, Romeo.
Fuck. On mnie zdublował, czy co?
Now driving like a maniac.
Już nie rozumiem. Kurde, ta gra nie ma żadnej logiki, naprawdę. Przecież on był przede mną 20 km i co, on zdublował mnie?
Be advised, we are attempting to contain suspect.
Mam mieć poczucie, że jeśli miałbym opony, to bym mógł zwyciężyć?
Send MPD for roadblock location.
10-4, acting on that now. All units, spike strip on the road, over.
Watch that turn. Traffic in the way.
All units, have deploying a spike strip.
No i wygrałem.
Trudno. Venom GT.
All units, 1044 is splitting. Supervisor, be aware we have multiple code 3.
10-6, stand by.
Czym się charakteryzują w ogóle samochody GT? Tak wiecie, czysto teoretycznie. Mustang też był GT.
This is 1 Echo 5. We've established a roadblock ahead of the suspect.
Get Turbo.
Over. Dispatch, I need a perimeter around this pursuit area. I just lost the suspect.
Pursuit suspect has evaded officers. Supervisor requests all units to go grid by grid to locate suspect.
Cieknijmy. Przynajmniej to mi wyjdzie.
Dispatch, have we got units on that last known heading? Be good to know if the suspect's ahead or doubling back. Over.
Unit check, unit check, advise lead of your current, over. All search units negative on grid north 6.
Ale ładnie się schowałem, nie? Dobra, więc ja myślę, że na tym będę kończył i chcę po prostu odpocząć już bardzo od tego Most Wanted, które jest nieprzypominające Most Wanted.
All code 3 units, I'm at last known location.
Dzięki za oglądanie
All units, code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
i na razie.